Czwartego lutego to dzień, kiedy obchodzono Światowy Dzień Rzeźnika i Przemysłu Wędliniarskiego. Można powiedzieć jeden dzień w roku i to taki, który dotyczy wąskiej grupy zawodowej. Jednak pamiętać trzeba, że kondycja tej gałęzi przemysłu na co dzień dotyczy już znacznie większej grupy osób. Postanowiliśmy więc sprawdzić, jakie nastroje towarzyszyły branży w dniu jej święta.
Nowy rok nas przywitał niestety podwyżkami. Czy to są podwyżki wynagrodzenia, składek, bądź kosztów stałych, energii, która jest niestety nieodzownym elementem produkcji. Ponieważ żeby wyprodukować, no, jest szereg rzeczy, które musimy wkalkulować w tą cenę gotowego produktu.
Wniosek prosty, na obniżki cen wyrobów wędliniarskich raczej trudno liczyć. Kolejna sprawa to dostępność surowca, który choć tanieje, może być trudniej osiągalny dla producentów.
Na dzień dzisiejszy nie mam sygnałów, że tego surowca nie ma, ale to yy, na wiosnę może się zmienić. Niestety rynek jest nieprzewidywalny w stu procentach. Możemy zakładać jakieś analizy, ale no niestety w stu procentach nie jesteśmy w stanie przekonać się, jak, jak będzie za, za kilka miesięcy.
Na razie więc wszystko wydaje się być pod kontrolą, a przyszłości być może pomoże importowane mięso, które ewentualnie zaspokoi potrzeby rynku. Nasz rozmówca nie mówi nie, ma jednak pewne obiekcje.
Przede wszystkim chodzi o to, że musimy skrócić czas od uboju po transport do masarni i czas wyprodukowania. Wiadomo, że im szybciej to wyprodukujemy, z tego surowca to pozyskamy, ten produkt jest wyższej jakości i wyższej klasy. Jeżeli będziemy <laughs> kupować surowiec z zagranicy bądź z Ameryki Południowej, tak jak powiedziałeś, no niestety jakość tego produktu może spadać. No i wiadomo, że ze stratą dla, dla konsumenta.
Pozostaje wierzyć, że jakoś przez kolejne miesiące dwa tysiące dwudziestego piątego roku będziemy mogli kupić mięso i wędliny w miarę wznośnych cenach. I cóż, jakoś sobie radzić. Dotąd, dopóki nie zabraknie chętnych do pracy, choćby w zawodzie rzeźnika.